Co pan pamięta z wydarzeń z dwudziestego pierwszego grudnia?
Kiedy wróciłem z pracy do domu, zobaczyłem, że nie mam przy sobie portfela. Pomyślałem, że zostawiłem go w pracy. Pojechałem od razu do szpitala.
Powiedział pan, że pojechał pan po portfel do szpitala. Tak się jednak składa, że portfela w szpitalu nie było. Za to znalazł się w niedługim czasie w pana mieszkaniu. Lubię pytać wprost, zadam zatem krótkie pytanie. Proszę pana, czy pan pojechał do szpitala po to, żeby zabić Ilonę Zawilską?
Jakbym chciał ją zabić, to zrobiłbym to na swoim dyżurze, a nie jechał specjalnie do szpitala.
Proszę powiedzieć, o której godzinie był pan z powrotem?
To było gdzieś około dziesiątej wieczorem. Jak szedłem korytarzem do pokoju pielęgniarskiego na internie, usłyszałem jakieś jęki z sali, na której leży pani Ilona.
I co pan wówczas zrobił?
Wszedłem i zapytałem, co się dzieje. Pani Ilona nic nie odpowiadała, tylko jęczała. Potem y, przy łóżku y, pani Zawilskiej na szafce zauważyłem dwie strzykawki.
No właśnie, to są te strzykawki. Nie zdziwiło pana, że tak sobie leżą?
Z reguły nie zostawiamy strzykawek przy łóżkach pacjentów. Nagle drzwi się otworzyły, zapaliło się górne światło. Zobaczyłem, że to Mariola Musialik. Zaczęła się na mnie drzeć, żebym zostawił Ilonę w spokoju.
Proszę oskarżonego, pani Musialik zeznała, że widziała pana trzymającego strzykawkę w ręku w tym momencie, kiedy aplikował pan coś pokrzywdzonej do kroplówki.
Nie, nic takiego nie robiłem. Jak wszedłem, to strzykawki leżały już na szafce.
Sąd okazywał strzykawki. Proszę pana, ja chciałem przypomnieć, że z ustaleń śledztwa wynika, że zarówno w jednej, jak i w drugiej strzykawce było pięćdziesiąt mililitrów chlorku potasu. sto mililitrów tej substancji to jest taka dawka, która jest wystarczającą do błyskawicznego pozbawienia kogoś życia. Ta substancja, jej właściwości są takie, że bardzo trudno ustalić, że to właśnie zaaplikowanie chlorku potasu było przyczyną śmierci. Pan, proszę pana, jako pielęgniarz z racji zawodu zdawał sobie dokładnie z tego sprawę.
Chyba pan przesadza. To nie jest jakaś wiedza tajemna. Każdy może sobie to sprawdzić w necie.
Gdyby nie fakt pojawienia się pielęgniarki pani Musialik w tym dokładnie momencie, w tej sytuacji, w tym pokoju, udałoby się panu osiągnąć zamierzony cel. Pozbawiłby pan panią pokrzywdzoną życia.
Panie prokuratorze, to są tylko pana imaginacje.